Od osiemnastu lat działam w biznesie i powiem Wam, co ostatnio zaobserwowałam i jak to się ma. Otóż wydaje mi się, że brakuje teraz zaufania takiego społecznego. Ale jak to się ma w biznesie, jakieś takie symptomy? No już mówię. Słuchajcie, najprostsza sprawa. Ja idę do sklepu, chcę kupić jakiś ciuch w przymierzalni. Naprawdę, uwierzcie mi, dawno tego nie robię. Nie słucham pani ekspedientki, po prostu nie, nie opieram się o jej opinię. Wyciągam inne panie z przymierzalni, może nie na siłę, ale wiecie, pytam i one zawsze powiedzą szczerze. Druga sprawa, zamawiamy coś przez internet. Co robimy? Czytamy opinię. Czy to jest powszechne? Jeśli nawet chcemy podjąć współpracę z jakąś firmą bądź osobą, co robimy? Wpisujemy w wyszukiwarkę i szukamy po frazie, co wiemy na temat tej firmy i co możemy przeczytać na temat danej osoby. Dlaczego tak jest? Dlatego, że taka jest sytuacja obecnie, a uważam, że pandemia jeszcze dodatkowo pogłębia to. I co się dzieje? Pokolenie multimedialne jak gdyby zaczyna czuć się bardzo, że tak powiem, jak ryba w wodzie. Czyli coś, co dla nich jest dzisiaj zupełnie powszechne, staje się dla nas, dla tych starszych pokoleń, no, być naturalne. I teraz jak my w tym wszystkim możemy się odnaleźć? Ano właśnie tak, że jeśli prowadzimy biznes, to musimy tą swoją ścieżkę sprzedaży zaktualizować do obecnie panujących warunków. Czyli nieważne, co robiłeś, nieważne, jakie produkty miałeś, dzisiaj musisz się zastanowić, czy dobrze komunikujesz, czy dobrze obierasz w ogóle swój target. No i druga sprawa, chyba najważniejsza, jaki ty w tym wszystkim jesteś, czyli twoja firma, twój, twoja, twój produkt, twoja usługa. Czy to wszystko ma sens? Ważne jest, żeby zaznaczyć swoją obecność na rynku właśnie poprzez innowacyjne podejście, czyli szukamy pomysłów niestandardowych, nie komunikujemy jak do tej pory. Druga sprawa, no, dla nas ważne jest, żeby ten klient jednak kupował, żeby te sprzedaże były zamknięte. Więc trzeba się zastanowić, wypisać na kartce albo zrobić burzę mózgów w firmie, co potrafimy jeszcze nowego wygenerować, jakieś nowe pomysły, żeby to się sprawdzało. Dzisiaj wiecie, co się liczy? Zaufanie, bycie naturalnym, przede wszystkim ciepły wizerunek yy, i tak naprawdę bycie prawdziwym, ale uwielbia się w ogóle osoby z pasją, misją, pasją, jakkolwiek mówiąc. Dlaczego tak jest? Dlatego, że my na co dzień mocno rozwijamy się. Nasz rozwój osobisty jest na tyle już do przodu. Jesteśmy oczytani, czytamy kolejne książki i kolejne i kolejne. Nasza biblioteka się poszerza.
I zupełnie inaczej my dzisiaj oceniamy mm, tą osobę z drugiej strony. Obojętnie, czy to jest komputer, czy to jest fizycznie spotkanie. My chcemy dzisiaj czegoś normalnego, prawdziwego, oczywistego. Jeśli chcesz, abyśmy pomogli w Twoim biznesie albo Tobie personalnie komunikującego w biznesie, zgłoś się do nas. Zaktualizujemy Twoją ścieżkę sprzedaży, pokażemy Ci Twój tak naprawdę faktyczny potencjał. Myślę, że nie ma na co czekać. Nie patrz na pandemię, nie bój się, zostaw strach w domu. Wyjdź i działaj. Czekam na Ciebie. Kamila Stolarczyk, M L Group. Zapraszam.